Siemano wszystkim, nazywam się Piotr Siekierski, a to jest podcast VolleyTime. Moim dzisiejszym gościem jest zdobywca złotego medalu Ligi Mistrzów KRZYSZTOF Rejno, zawodnik Zaksy Kędzierzyn Koźle. Sympatycznego środkowego udało mi się zapytać o to, jak długo trwała impreza po zdobyciu złotego medalu, jak układała się współpraca z Nikolą Grbiciem, a także jak ocenia ten trudny, pandemiczny sezon bez kibiców. Jeżeli podoba Ci się ten materiał, daj łapkę w górę, subskrybuj nasz kanał, a wtedy nie ominiecie na pewno żaden nasz odcinek. Dzięki serdeczne.
Dzień dobry, nazywam się Piotr Siekierski, to jest kolejny podcast VolleyTime, a naszym dzisiejszym gościem jest KRZYSZTOF Rejno, zdobywca Ligi Mistrzów. Cześć Krzysztof, jak leci?
Dzień dobry, witam. E, super, co mogę powiedzieć więcej? No, jeszcze troszkę te, ten medal świętujemy, troszkę sobie jeszcze tak układamy to w głowie, to, to wszystko, to co się stało, no i tyle.
Właśnie, Grzegorz Markowski śpiewał kiedyś z Perfektem, gdy emocje już opadną jak po wielkiej bitwie kurz. Stoczyliście prawdziwą wojnę z zespołem z Trydentu. A czy oswajasz się już z, z tą myślą, że jesteś mm, drużynowym mistrzem Europy klubowym?
No ciekawe uczucie, bo tak bardziej dociera to informacja od ludzi do mnie, aniżeli ja sam o tym myślę. Przez to wszystko, jak ludzie, jak ludzie nas docenili, jak nas powitali w Kędzierzynie i w, i w Polsce. Także, także dopiero z tego odbioru zewnętrznego my tak naprawdę czujemy się tymi mistrzami, bo tak jak wspomniałeś przed chwilą, to ta wojna siatkarska z Trentino, no to był tylko ostatni akt, ostatnia bitwa tak naprawdę tą całą Ligę Mistrzów. To była jedna wielka wojna, począwszy od pierwszego meczu w Kędzierzynie, skończywszy na, na ostatnim Weronie.
Jasne. Jaka była twoja pierwsza myśl w momencie, kiedy Łukasz Kaczmarek zaserwował asa serwisowego?
O kurczę, ciężkie pytanie. Myślę, że taka radość po prostu, takie trochę niedowierzanie, ale takie w takim pozytywnym takim słowa znaczeniu. Już jak człowiek widział, jak ta piłka prawie że w zwolnionym tempie wpada w to boisko, to po prostu jedyne co chciał zrobić, to wbiec na to boisko i, i, i krzyczeć ze szczęścia.
No właśnie, chyba z tego, z tego co widziałem na jednym z wideo, jakie pojawiło się na e, waszym oficjalnym profilu na Facebooku, chyba z tego, z tego co się orientuję, wybiegłeś na boisko i chyba podniosłeś Kornela <laughs> Bana.
No kto kogo nie podnosił tam, każdy się ściskał, ale to dosłownie każdy z klubu z każdym i wiele łez się polało, naprawdę niektórzy zawodnicy przeżywali to jeszcze bardziej. No naprawdę, no takich emocji rzadko człowiek doświadcza na takim poziomie jeszcze, więc, więc to było fantastyczne.
Mhm. A długo świętowaliście sukces?
W miarę, w miarę. No niestety chyba jednak przez to, że ta Liga Mistrzów była ostatnim meczem klubowym w sezonie, no to jednak przygniótł nas ten ciężar obowiązków klubowo-kadrowych. Zaraz po powrocie trzeba było jakby organizować to życie już po sezonie. Chłopaki wyjeżdżali, pakowali się, mieli obowiązki już kadrowe, badania, część wyjeżdżała za granicę, były oficjalne pożegnania, więc takiego stricte czasu, żebyśmy razem spędzili ze sobą, no może było tylko chwilę po meczu w hotelu, bo mieliśmy wylot na następny dzień.
Mhm, rozumiem. Właśnie chciałem dopytać, gdzie, do, gdzie odbyła się taka, powiedzmy, imprezka.
No niestety, niestety w bańce, no, byliśmy skoszarowani w hotelu przez trzy dni. E, tak naprawdę nie było miejsca, żeby gdzieś wyjść, ani możliwości, bo hotel był mocno odseparowany od reszty miasta. Także, także spotkaliśmy się w tym gronie, w którym przebywaliśmy w hotelu przez te trzy dni. E, i tylko, i tylko w takim gronie mogliśmy świętować, natomiast myślę, że no myślę, że radości też tam było co niemiara i, i, i cieszę się, że mogłem w tym uczestniczyć.
Mhm. Jakaś buteleczka szampana pękła?
No parę, parę. Na pewno na hali było wesoło też ze względu na to, że też dziewczyny z Conegliano też, też równolegle z nami świętowały. Także, także zabawa była bardzo ciekawa na hali, bardzo wszyscy się wspierali i, i było bardzo wesoło.
No właśnie, też komentatorzy, którzy mieli możliwość mm, komentować spotkanie finałowe, byli troszeczkę zaskoczeni tą końcową ceremonią, troszeczkę odbiegającą od standardów, jakie w Polsce przyjęliśmy, chociaż w momencie, kiedy konfetti wybuchło, już jednak troszeczkę, mm, a, może nie chcę powiedzieć, że poszli po rozum do głowy, ale jednak troszeczkę stonowali swoje, swoje emocje. Jak, jak, jak tobie się podobała ta ceremonia wspólna z żeńską?
No, ze swojej, ze swojej perspektywy no nie, nie, nie mogłem, nie oglądałem tego meczu i tej ceremonii z, przed telewizorem e, powtórek, natomiast ze swojej perspektywy fajnie, bo było to takie spontaniczne świętowanie. Myślę, że organizatorzy też chcieli e, jakby postawić nas i dziewczyny na równo, że to jest jakby jeden super finał, więc chcieli zrobić po prostu jedną wielką fetę. Było ciekawie na pewno, ze względu na to, że też dziewczyny no, wygrały mecz swój trzy godziny wcześniej i, i miały już czas na jakąś zabawę, więc po ich minach było widać, że, że bawią się już przednio. Także, także było fajnie, no tam realizacja cała, cała, całego turnieju, jeśli chodzi o tą stronę artystyczną, też wydaje mi się, że była w cał- na całkiem niezłym poziomie, więc nie ma na co narzekać.
Jasne. Gdzieś mignęła mi informacja na Twitterze, że dziewczyny, z uwagi na to, że jeden z ich sponsorów produkuje szampany, tych butelek pękło tam ponad sto dwadzieścia. Dasz wiarę?
Jest to bardzo prawdopodobne. Tak nieoficjalnie mogę powiedzieć, że dziewczyny chciały, żebyśmy przyjechały, przyjechali też do nich, do Conegliano poświętować, no aczkolwiek no niestety nie byliśmy w stanie, no bo mieliśmy swój samolot rano i, i to było za daleko. Natomiast też nam mały poczęstunek dały z dwie butelki, także, także dziękujemy.
<laughs> Dziękujemy. Długo, mm, jak, zdradzisz, zdradzisz troszeczkę szczegółów, jak wyglądał powrót do Polski? Czy rano zebraliście się krótko odprawa i wylot, czy coś dodatkowego jeszcze miało miejsce nad ranem, jakieś takie małe świętowanie, czy to już raczej obowiązki?
Nie, myślę, że to było bardziej jedno wielkie świętowanie. Celebrowaliśmy każdą chwilę od, od powrotu do hotelu, do śniadania. Na szczęście przez to, że byliśmy dobrze zorganizowani, mieliśmy, mieliśmy swój samolot dzięki naszym wspaniałym sponsorom, także nie było żadnych logistycznych problemów. Dotarliśmy szybko na lotnisko i polecieliśmy do Polski.
Mhm, dobrze zorganizowani. A czy ktoś spóźnił się na śniadanie?
Nie, z tego co mi wiadomo, nie. Wszyscy dotarli na czas do autobusu, także, także, także nie było z nami tak źle chyba.
<laughs> Okej. Zanim finał, to wielkie boje, najpierw z Cucine Lube Civitanową, a następnie z Zenitem Kazań. A mm, myślę, że nie tylko ja, ale część naszych członków forum mm, chce, zastanawia się i chce, chciałoby cię o to spytać. Myślę, że Marcin Lepa z Polsatu już miał okazję cię o to pytać tuż po meczu z Cucine. Złoty set po czternaście, płasko przyjęta piłka <laughs> przez Olka Śliwkę, Ben Toniutti rzuca ci piłkę z kolan, a naprzeciwko kolosa Simona, a ty po prostu ją kończysz jak właśnie stary wyjadacz. Oglądałem powtórki tego spotkania i przyznam szczerze, że twoja reakcja była zupełnie bezcenna, <laughs> ponieważ miałem wrażenie, że do końca nie, nie, nie wierzyłeś w to, co się przed chwilą stało.
Oj, to dawne czasy tych, e, tych spotkań, od tego momentu rozegraliśmy, nie wiem, z dwadzieścia już. Natomiast y, ciekawa, ciekawa sytuacja na pewno dlatego, że raz, że ja do końca chyba też wierzyłem, że dostanę tą piłkę, bo, bo tyle graliśmy razem z Benem, Toniuttim, że takich sytuacji było trochę w, w naszej wspólnej drodze. Także, także gdzieś, gdzieś to po prostu czyste szczęście, bo tam ta piłka się podbijała w tak dziwny sposób, że, że no nikt by nie, nie był w stanie tego przewidzieć. Natomiast kurczę, no chyba szczęście sprzyja lepszym.
Tak, no to prawda. Zresztą końcowy rezultat mówi sam za siebie. No właśnie, po chwili Łukasz Kaczmarek zrobił asa kolejnego na Juantorenie i byliście w półfinale. Czy teraz z perspektywy czasu jesteś w stanie mi odpowiedzieć na takie pytanie, który z tych meczów w fazie pucharowej był dla was najtrudniejszy?
Ciężko stwierdzić. Wydaje mi się, że chyba ten wskazaniem u nas, jeśli chodzi o poziom takich nerwów, no bo jednak ten mecz z Lube u nas troszeczkę nam się nie układał pod takim względem bardziej chyba psychologicznym, ponieważ graliśmy dobrze, czasami lepiej od nich i przez trzy sety za każdym razem dostawaliśmy po prostu gdzieś tam po głowie. Mimo tego, że chcieliśmy wygrać ten mecz w trzech setach czy w dwóch, a nie czekać na tego złotego seta, to on się jednak przytrafił i tam się nam udało. Natomiast ten mecz z Kazaniem to mieliśmy trzy sety, które mogły nam zapewnić awans i dopiero w tym ostatnim złotym secie się udało, no bo, bo tam wtedy Michał grał fantastycznie i po prostu trzymał ten zespół cały, cały w ryzach. Szko- szkoda dla nas, bo kosztowało nas to wiele nerwów, że, że nie skończyliśmy tego trzy jeden. Natomiast fantastyczne widowisko dla kibiców i myślę, że mecz niezapomniany i będziemy to pamiętali do końca życia.
No właśnie, chyba jedynym takim meczem z kibicami to był ten w Kazaniu właśnie, który rozegraliście. Odczuwaliście brak kibiców przez cały sezon?
Tak, troszkę tak. Na pewno w tych takich najpiękniejszych chwilach ich nam zabrakło, no bo jednak jeżeli hala byłaby wypełniona po brzegi i wygralibyśmy tak fantastyczny mecz, to chyba dach by odleciał i po prostu byłaby jedna wielka, wielka feta. Natomiast kurczę, no najważniejsze, że się na koniec udało, no bo daliśmy radość kibicom nie tylko tym, co byli na hali, ale tak naprawdę w całej Polsce przed telewizorami, ci, co nam kibicowali, mogli zobaczyć ten mecz i chyba to było najważniejsze.
Jasne. A czy po tym, po tym właśnie, jeszcze wrócę do tego ata- twojego niesamowitego ataku, a przy stanie po czternaście z Cucine i później Asie Łukasza, czy po tym <laughs> meczu Simon poprosił cię o koszulkę?
Nie, myślę, myślę, że nie mówmy takich głupot, bo no nie, śmiejąc się, nie, no, ale no, jasne, zagra, zagrali, zagrali oni też fantastyczny mecz i, i tak naprawdę gdyby nie to, że, że ten złoty set nas gdzieś wyciągnął, no to, to oni byliby zwycięzcami.
Oczywiście pół żartem to jest. Prawda.
Natomiast no, śmieszna sytuacja na pewno też e, dla takich, takiego panteonu gwiazd, e, dla takiego panteonu gwiazd, jak jest, jakim jest Cucine Lube, które wygrało ostatnią edycję, która się odbyła, to, to taki chłopak znikąd jak ja mógł im troszeczkę namieszać w głowach.
No już bez przesady, że znikąd. W tym skończonym sezonie dopiero co wygraliście praktycznie wszystko. Puchar Polski, Super Puchar, który organizował też Polsat, Puchar, to jest Super Puchar dwudziestolecia. Tak, Liga Mistrzów oczywiście. Natomiast Jastrzębski Węgiel zrewanżował wam się za porażkę w Pucharze Polski. A jak ty oceniasz teraz już z perspektywy czasu cały ten sezon?
Znaczy, ciężko mi powiedzieć, chyba, chyba ten finał nam po prostu nie wyszedł i tak trzeba sobie o tym powiedzieć. Natomiast jak ktoś miał wątpliwości, kto jest najlepszą drużyną w naszym kraju, no to proszę sobie włączyć powtórkę meczu, czy to z Trentino, czy to z Lube, czy to z Kazaniem, albo niech spojrzy na nasze trofea, które zdobyliśmy, no i sobie odpowie sam na pytanie, kto rządzi w tym kraju i, i tyle. No, szkoda, że nie mieliśmy czterech, czterech tytułów, no ale to by było chyba za piękne i myślę, że też paradoksalnie ten przegrany finał z Jastrzębiem dał nam takiego, dał nam takiego kopa, że, że chcemy wygrać ten medal, także żeby pokazać, e, także pokazać innym, że, że nas to nie rusza i że, że czujemy się najlepsi.
Ale z twoich słów wynika, że jednak taka malutka zadra jednak jest i będziecie dążyć na pewno w przyszłym sezonie do tego, żeby to złoto wróciło do Kędzierzyna.
No oczywiście, no nie ma co mówić. Na naszym podwórku to mistrz Polski jest najważniejszy, więc, więc na pewno gdzieś tam nas to zabolało, tym bardziej, że troszkę czuliśmy się, Jastrzębie zagrało zdecydowanie lepiej od nas te dwa mecze, ale czuliśmy, że na przestrzeni całego sezonu gdzieś nam się ta, po prostu to zwycięstwo należało, bo zdeklasowaliśmy wszystkich w rundzie zasadniczej, przegraliśmy tam jakieś pięć nieważnych meczy czy cztery, które totalnie o niczym nie świadczyły i gdzieś byliśmy tacy zszokowani, że się nie udało. Natomiast jasne, no chcemy się zrewanżować w przyszłym sezonie i na pewno to będzie taka ciekawa, taki ciekawy pojedynek dla, i dla kibiców, i gdzieś tam dla takich ludzi, którzy szukają podtekstów, no bo, no bo jasne, to jest sport, jesteśmy tylko ludźmi i, i też mamy jakieś swoje emocje.
Jasne. Mhm. Ciężko było się zmotywować właśnie po takiej troszeczkę gorzkiej porażce mimo wszystko w finale. Mieliście dwa tygodnie bodajże do finału Ligi Mistrzów, żeby zebrać się do kupy i żeby wejść z powrotem na ten wasz najwyższy poziom. Ciężko było? Czy korzystaliście z jakichś takich dodatkowych porad, czy raczej wszystko zostało w drużynie i swoją ciężką pracą chcieliście wykuć ten sukces?
Nie, gdzieś tam nam trener tylko, gdzieś tam nas trener próbował tylko nastawić na, na ten mecz z, w Weronie, no bo, bo tak jak powiedział, to też była dla nas nagroda, żebyśmy się nie poddawali i, i żebyśmy walczyli o to, co, co, co możemy wygrać. E, tak z mojej perspektywy to uważam, że ten początek po, po, po mistrzostwach Polski był taki no średni w naszym wykonaniu, trzeba sobie to powiedzieć jasno, bo byliśmy jeszcze mocno przybici tym, tą przegraną, natomiast potem jak, jak się zawzięliśmy do roboty i, i zaczęło po prostu iskrzyć na treningach, to, to czuliśmy się naprawdę mocni. Może gdzieś ta sama końcówka, tylko w tej samej Weronie dużo rzeczy się działo naokoło, troszkę zamieszana z halą, z tą bańką i tak dalej. Gdzieś tam może nas lekko zaniepokoiło, natomiast trenowaliśmy chyba najlepiej w sezonie, byliśmy najbardziej zmotywowani i, i, i parliśmy przed siebie po prostu jak, jak, jak taran.
Mhm. No właśnie, cały ten sezon był rozgrywany jednak mimo wszystko w czasie pandemii. Czy ona dała wam się bardzo we znaki w trakcie całego sezonu?
Myślę, że myślę, że jakoś tak bym to umiejscowił średnio raczej, tak jak, jak wszystkim chyba. No bo z jednej strony, mm, z jednej strony gdzieś tam tam w większym gronie dotknęła, natomiast z drugiej strony patrząc chociażby na Jastrzębski Węgiel, nie odebrała nam możliwości grania w Lidze Mistrzów. I w momencie, w którym tak naprawdę myśmy przechodzili ten COVID i to wszyscy chorowali, mieliśmy już sporą przewagę punktową, mieliśmy tych zwycięstw parę w lidze wygranych i nie czuliśmy się, że gdzieś to nawet przy ewentualnych potknięciach spowodowanych kowidem, bo, bo wiadomo, niektórzy wolniej wracają do formy, drudzy szybciej, byliśmy spokojni, że to nam nie przeszkodzi w dalszej grze.
Mhm. Czy trudno o koncentrację, kiedy większość spotkań wygląda w zasadzie jak taki wewnętrzny sparring? Mówię tutaj, no, piję do tego, że no, sezon był rozgrywany bez kibiców i czy właśnie y, trudno było zachować taki poziom wysokiej koncentracji?
Niekoniecznie. Myślę, myślę, że te pierwsze mecze mm, po wprowadzeniu obostrzeń, takie, które już były totalnie bez kibiców, były trochę dziwne. Natomiast y, przyzwyczailiśmy się do tego. No, trzeba było, trzeba było się dodatkowo motywować z ławki. Troszkę tak e, z rozgrywek młodzieżowych dopingowaliśmy siebie sami nawzajem z kwadratu. Coś tam sobie śpiewaliśmy, klaskaliśmy, każdy się darł jak mógł, byle żeby jakiś hałas był na hali i doping. Także trzeba było się zaadaptować do nowej sytuacji. Natomiast y, chyba najważniejsze było, że te mecze były pokazywane jednak przez Polsat Sport i, i ci kibice mieli do nas jakiś dostęp utrudniony, ale jednak mieli. I mam nadzieję, że mam nadzieję, że ten sezon taki obiektywnie, sportowo, mam nadzieję, że bardzo nie rozczarował kibiców, no bo umówmy się, niektóre mecze drużyn pokowidowych, przedcovidowych, no wyglądały poziomem, były tak rozjechane drużyny były, że czasami nie dało się tego oglądać. Natomiast trzeba, trzeba nam to wybaczyć i mam nadzieję, że ta końcówka sezonu i ta walka o najważniejsze trofea już zapewniły taką prawdziwą dawkę i sportowych takich emocji, ale też takiego dobrego po prostu poziomu.
Na pewno poziom był kapitalny. Mówię też o finale Mistrzostw Polski. Mecze stały na naprawdę wysokim poziomie. Już pomijam Ligę Mistrzów, ponieważ tam to naprawdę poziom był kosmiczny. A czy odczuwaliście przez cały ten sezon, ponieważ no, tak jak wspomniałem wcześniej, kibiców niestety nie było z wami na hali, ale czy czuliście takie wsparcie w mediach społecznościowych, ponieważ to jest teraz takie dosyć, no jest to popularne, jest to jakiś tam efekt postępu, że no, chociażby tak jak ja do ciebie miałem możliwość napisać i chwycić cię na wywiad, czy czuliście takie wsparcie kibiców właśnie z tej strony takiej social mediów?
Mhm. Tak, myślę, że to wsparcie było minimalnie większe niż zazwyczaj, bo kibic też chce mieć kontakt z, ze swoimi, swoimi zawodnikami. Mm.
Myślę, że też przez to, że tak nam dobrze szło, to też ludzie, tak kolokwialnie mówiąc, trochę jarali się naszą siatkówką i tym, jak gramy, więc to też było czuć, że, że na tych social mediach e, gdzieś tam zawsze byliśmy stawiani jako taki wzór e, drużyny z naszego kraju i to nas bardzo cieszyło i też nas napędzało.
Jasne. A, mm, kończąc wątek Ligi Mistrzów, chciałem cię dopytać, czy był taki zawodnik po przeciwnej stronie siatki, który na tobie zrobił duże wrażenie?
Hmm. Ciężko stwierdzić, jeśli chodzi o Trentino, mówimy o finał, superfinał czy ogólnie?
Mam, mam na myśli ogólnie rozgrywki Ligi Mistrzów.
Mm, jakby patrząc na ogół zawodników, z którymi mieliśmy dotychczas jakby możliwość grania, to pierwszy raz jakby spotkałem się z drużyną z Kazania i tam duże wrażenie zrobił jednak na mnie Maksym Michajłow, gdzie, gdzie chłop pociągnął cały mecz w Kędzierzynie prawie perfekcyjnie i naprawdę widać było, że to jest prawdziwy lider i jak trzeba, to naprawdę niesie cały swój zespół na barkach, e, ponieważ tam wiadomo, by, byli też gracze z topu światowego, którzy, z którymi też graliśmy, natomiast ich miałem akurat gdzieś wcześniej okazję podglądnąć i, i ten Michajłow gdzieś mi, gdzieś mi utkwił, utkwił najbardziej w pamięci, bo, bo nam napsuł tyle krwi normalnie, że byliśmy naprawdę w szoku po meczu.
Mhm. A jak dużą rolę odegrał Nikola Grbić w, w procesie tworzenia najlepszej drużyny w Europie?
Myślę, że dużo. Myślę, że oprócz tego, że zbudował skład, jakby ściągnął zawodników do Kędzierzyna-Koźla i gdzieś ich poukładał, to myślę, że dużą pracę indywidualną z każdym z nas przeprowadził, no bo jednak każdy na przestrzeni całego sezonu, jeżeli byśmy wzięli pojedynczo każdego zawodnika, to on gdzieś ich e, gdzieś wzmocnił, tam gdzie byli troszkę słabsi, ich wzmocnił, czy to mentalnie, czy to gdzieś technicznie, czy to taktycznie. Ka- każdemu coś dał z osobna i jako drużynie, ponieważ uwierzył w nas, cały czas atakował nas tą taką energią, że w nas wierzy. Wymagał bardzo dużo, wymagał bardzo dużo myślenia na treningach i, i koncentracji. Natomiast myślę, że utorował nas wszystkich po prostu, i sztab, i zawodników, i to, co się działo, w jedną stronę po prostu na wygrywanie.
Mhm. Czy mm, udało mu się sprzedać tej troszeczkę bałkańskiej mentalności do waszego zespołu?
Ciężko powiedzieć. Myślę, że Nikola Grbić jest takim też trenerem, który dużo czerpał, prawda? No bo on i we Włoszech był i zawodnikiem, i trenerem, i gdzieś tam liznął jeszcze innych, innych krajów na arenie międzynarodowej, wiemy, jak dużo osiągnął. Także on myślę, że nie był takim typowo takim, nie był takiej gorącej głowy, raczej starał się zachowywać taki spokój, e, zwłaszcza na meczach, takich, w których spokój był potrzebny.
Mm. Ja mam cały czas przed oczami finał olimpijski z dwutysięcznego roku z Sydney, kiedy jeszcze wtedy Jugosławia podejmowała Rosję i w zasadzie wszyscy, wszyscy Jugosłowianie z kamienną twarzą nie, nie pokazywali żadnych emocji. No u was te emocje było widać dosyć często, także tutaj akurat e, chyba nic, nic takiego wam nie sprzedał, żeby a, z kamienną twarzą patrzeć na, patrzeć na, na, na rywali. Czy był, był taki pomysł w ogóle, czy raczej to jest, to jest coś zupełnie niepotrzebnego?
Nie, myślę, że bardziej nastrajał nas nie pod tym względem, jak się mamy zachowywać, aczkolwiek jak przyjmować to, co się dzieje na boisku, w jaki sposób, no bo wiadomo, że jak się wygrywa i wszystko jest fajnie, to łatwo jest biegać, skakać po boisku i się cieszyć, no bo, no bo to jest oczywiste. Natomiast bardziej nas nastrają w tych momentach, kiedy jest ciężko, żebyśmy też nie dawali po sobie poznać e, tak, takiego jakby przełamania naszej osoby, że o, nam nie idzie i teraz będzie ciężko i w ogóle. Raczej starał się na nas nastrajać w ten sposób, że jeśli coś nam nie wyjdzie, to chcemy się jeszcze raz sprawdzić, żeby jeszcze raz zaatakować piłkę, jeszcze raz zaserwować i tak dalej, i tak dalej, żeby pokazać przeciwnikom, że, że nie, że my umiemy grać w siatkówkę i, i że, że to nie będzie łatwo z nami wygrać.
Na którymś z czasów podczas finałowego spotkania z Trentino udało mi się wychwycić to, co mówił wam trener Grbić. Nie zapominajcie, po co tu przyjechaliście, bierzcie co, co wasze. A chciałem dopytać, co wyróżnia Serba na tle innych trenerów, z którymi miałeś przyjemność, możliwość współpracować?
Myślę, że tych trenerów, którzy grali na wysokim poziomie, już paru w życiu miałem i, i to myślę, że to nie będzie to. Bardziej myślę taki miks, miks różnych warsztatów i dosyć otwarta głowa, bo Nikola jak przychodził do nas, to też nie ze wszystkim swoim. Przyszedł do zespołu, w którym miał skompletowany sztab stąd. Miał też jakiś pomysł na prowadzenie nas fizycznie. Miał, został też w takim spadku po innych trenerach ćwiczenia, jakie wykonywaliśmy na hali. To, to, że, to, że on tu przyszedł, to nie znaczy, że on już od razu był, od razu z marszu prowadził nas tak samo jak teraz. Nie, nie, to też była droga. On też się troszeczkę od nas nauczył, naszej mentalności. I myślę, że takim dodatkowym bodźcem, który go motywował, była nasza pracowitość. Jednak czym więcej on nam dawał i od nas wymagał, tym my więcej mu oddawaliśmy w takim dobrym tego słowa znaczeniu, bo oddawaliśmy mu na boisku, oddawaliśmy mu taką na treningu postawą I nie mówię o tym, że nam tak super szło zawsze na treningach, że my byliśmy tacy nieziemscy, bo to nie jest prawda, bo, bo treningi wyglądają różnie i każdy, kto uprawia sport, o tym wie. Natomiast on przede wszystkim cieszył się z tego, że nam zależało, że nie przychodziliśmy na trening, jak coś nam nie szło, to po prostu czekaliśmy z zegarkiem, kiedy się skończy, tylko czasami pokazywaliśmy te emocje negatywne też takie, że nam zależy, że się frustrujemy, że, że, że nam zależy, ale nam nie wychodzi. No, więc, więc myślę, że razem z nami e, też trener Grbić urósł, urósł w Zaksie.
Mhm. Mam tutaj taki cytat z ciebie. O, w jednym z wywiadów powiedziałeś: w tym sezonie poziom sportowy trochę u mnie wzrósł, natomiast cały czas czuję rezerwy i mogę grać jeszcze lepiej. Wierzę, że praca pod okiem takiego fachowca jak Nikola Grbić pomoże mi to osiągnąć. Będzie ci brakowało Serba w Kędzierzynie?
No pytanie, czy, czy nas zostawi, tak, ale na pewno, na pewno, na pewno duży postęp dzięki niemu zrobiłem. Nie mówię też siatkarski, jakiś tam mentalny. Ja też nie jestem zawodnikiem, który, który eksplodował talentem kiedykolwiek. Raczej to są bardzo żmudne, pomału kroki. Uczę się tego siatkarskiego rzemiosła może z trochę większym oporem niż moi koledzy, natomiast cały czas czuję rezerwy. Śmiałem się do kolegów, że, że teraz grałem ok, że grałem fajnie, za rok będę grał jeszcze lepiej, a jak będę miał trzydzieści lat, to będę niesamowity, bo czuję się, czuję się naprawdę jeszcze umysłem jako młody zawodnik, który jeszcze chce chłonąć tą, tą wiedzę i, i strasznie się wkurzam, jak mi coś nie wychodzi, cały czas chcę, chcę być lepszy. I chyba myślę, że tak będzie. No, zobaczymy. Mam nadzieję, że ciało cały czas będzie pozwalało na granie na dobrym poziomie i że coraz mniej mnie rzeczy będzie bolało po treningach, a nie coraz więcej.
Jasne. W tym sezonie miałeś możliwość rozegrać dwadzieścia dwa spotkania w Plus Lidze. Ciekawostka, sto, wykonałeś sto szesnaście ataków, zostałeś pięć razy zablokowany, ale zero błędów. Ja w ogóle prześledziłem sobie twoje statystyki na przestrzeni ostatnich kilku sezonów i muszę przyznać, że tych błędów jest bardzo mało. Jak ty to robisz?
Hmm. Może trochę lekko atakuję, dlatego piłki nie lecą w aut. Nie, myślę, że staram się być takim zawodnikiem. Mm, ogólnie w mojej filozofii nie lubię błędów, ale też dlatego, że czasami można zobaczyć, jak zawodnik gra i on e, robi na przykład dwadzieścia punktów, ale jeżeli odda przeciwnikowi piętnaście w błędach, to tak, na, tak naprawdę zrobił tych punktów pięć. Ja staram się zawsze patrzeć na to, na to ratio, które mam po, po meczu, bo to jest dla mnie najważniejsze, bo dla mnie jest ważniejsza ilość wykonanych zagrywek, a nie ilość asów, bo jeżeli wykonam zagrywek trzydzieści, to znaczy, że zdobyliśmy dużo więcej breakpointów i, i dużo bardziej pomogłem zespołowi niż zdobędąc jednego asa i cztery razy zagrywając siatkę. Więc myślę, że to jest taka też trochę filozofia, która czasami, czasami nie wypala, bo czasami trzeba gdzieś bardziej zaryzykować.
Natomiast staram się właśnie grając zespołowi przede wszystkim nie przeszkadzać, nie, nie robić tej złej roboty, a potem dokładać ekstra, co tylko się da.